Co łączy turniej rycerski, babską wojnę i Napoleona? Dorzućmy jeszcze koreańskie dzieci i szwajcarskie skały oraz najstarszy w Polsce browar. Lwówek Śląski skrywa więcej ciekawych opowieści, niż mogłoby się wydawać. Odkryjmy je razem.
Taka piękna zima przywitała nas w Lwówku Śląskim. To jedno z najstarszych miast w Polsce. Prawa miejskie uzyskało już w 1217 roku za sprawą Henryka Brodatego. Starsze są tak naprawdę tylko dwa miasta. Pierwsza Złotoryja, która 6 lat wcześniej uzyskała prawa miejskie, i Wrocław, który był w międzyczasie, a Lwówek otrzymał prawa razem z Opolem i z Raciborzem. Wszystkie te prawa miejskie nadał właśnie ów Henryk Brodaty.
Niemal na początku istnienia miasta wzniesiono tu salę radnych, jak wówczas nazywano ratusz. W XV wieku została ona przebudowana do renesansowej perełki, którą możemy dzisiaj podziwiać. Niestety nam nie było dane widzieć jego wnętrz.
Trochę nam żal, bo ratusz niestety można zwiedzać tylko w sezonie turystycznym. Jeszcze dzisiaj dodatkowo sobota, więc już w ogóle jest nieczynny. A w środku mieszczą się podobno bardzo ciekawe sale, oryginalne freski i nawet izba tortur.
Ratusz był też świadkiem babskiej wojny. W czasie trwania wojny trzydziestoletniej ludność lwówecka miała być zmuszona do przejścia na katolicyzm, jednak protestanckie kobiety miały inne zdanie na ten temat. Wtargnęły do ratusza i siłą, zapewne tylko sugestii, wyperswadowały władzy takie pomysły.
A czy wiecie, że to właśnie tutaj odbył się pierwszy turniej rycerski w Polsce? Zainicjował go Rogatka. Był to syn Henryka Pobożnego,
o którym dość dużo opowiadamy w filmie o pięknej Legnicy. Zachęcamy do obejrzenia później.
I wnuk Henryka Brodatego. O ile ci dwaj dla regionu się bardzo zasłużyli, o tyle Rogatka nie cieszył się dobrą sławą, był lubieżny, lubił imprezować. No może stąd właśnie ten turniej rycerski.
Ponoć sam książę stawał w szranki z konkurentami. Wspomina o tym zapis średniowiecznej Księgi Henrykowskiej. Książę Bolesław, zwany również Cudacznym, podpadł też papieżowi, który nałożył na niego klątwę, a nawet namawiał do krucjaty przeciw niemu. Tak daleko spadło jabłko od jabłoni, bo przypomnę, że ojciec miał przydomek pobożny. Jeżeli lubisz takie opowieści, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Potężnie nas to motywuje.
Początkowo nazwa miasta brzmiała Lwia Góra. W XIX wieku upowszechniła się nazwa Lwów, ale kiedy przesiedleńcy z Lwowa pojawili się tutaj i osiedlili, zmusili mieszkańców, aby nazwę przemianowano na Lwówek, no bo jednak to miasto jest dużo mniejsze.
Niestety druga wojna światowa przyniosła miastu wiele złego i ładna zabudowa dookoła ratusza została zniszczona. Współcześnie są to niezbyt atrakcyjne bloki. Pośrodku głównego placu stoi pręgierz. Ponoć w XVI wieku przy jego ówczesnym odpowiedniku dwie kobiety straciły lewe uszy za niewierność.
Jako wiekowe miasto Lwówek może poszczycić się też gotyckimi murami miejskimi, które widać za mną. Dość spore fragmenty się zachowały.
Miasto było otoczone dwoma pierścieniami murów, wzniesionymi w XIII i XV wieku. Wiele z ich nitek zachowało się do dnia dzisiejszego. Ich ozdobą są dwie basteje i dwie baszty dawnych bram miejskich. Dziś są odremontowane, ale niestety nie pełnią znaczącej funkcji turystycznej. A szkoda. Czasem można wspiąć się na basztę lubańską, która jest dogodnym punktem widokowym na miasto. Z racji właśnie tych zacnych murów, nazywanym polskim Carcassonne.
Za mną, jak widzicie, browar Lwówek to jeden z najstarszych browarów w Polsce, ale i Europie. Powstał w 1209 roku. Chcieliśmy zwiedzić, bo mieści się tu również Muzeum Browarnictwa, ale niestety jest czynny od poniedziałku do piątku, a dzisiaj sobota, także nic z tego.
Browar nie działał bez przerwy od swego założenia, ale czy to umniejsza smaku produkowanego tutaj złotego trunku? A czy wiesz, że w Lwówku Śląskim był sam Napoleon? W pobliskiej miejscowości Płakowice, do której jeszcze podjedziemy, bo stoi tam ciekawy zamek, odbyły się dwie bitwy, które do historii przeszły jako bitwy nad Bobrem. Pierwszą Francuzi wygrali, ale drugą sromotnie przegrali. Uciekając, musieli pośpiesznie przeprawić się przez rzekę. Skończyło się to tragicznie, bo w jej wodach utonęło wtedy około 1000 żołnierzy. Na Dolinę Bobru rozciąga się piękny widok z unikatu przyrodniczego, oddalonego zaledwie 1,5 kilometra od rynku Lwówka.
Szwajcaria Lwówecka to najwyższe piaskowce w Polsce poza górami stołowymi. Bardzo efektowne, w tej pogodzie trochę kiepsko je widać. Nazwane tak od saskiej Szwajcarii i czeskiej Szwajcarii, które z kolei nazwali szwajcarscy malarze, którzy malowali tam te plenery.
Skały przy opadach śniegu były bardzo śliskie, ale by się dostać na najwyżej położone głazy, trzeba przejść tylko 400 metrów z bezpłatnego parkingu. Żal nie skorzystać.
Weszliśmy na górę, a tutaj czekają te osławione już w internetach barierki, o których nawet memy powstają.
Wytrzymałe są, choć mogłyby być przyjemniejsze dla oka. Chronią one nierozważnych turystów, bo skały wznoszą się nawet na 30 metrów. Trochę nas śnieżyca pozbyła pięknych widoków, które się stąd rozpościerają. Również z jej powodu nie zdecydowaliśmy się na spacer zielonym szlakiem, który tworzy około 5-kilometrową pętlę. Uciekamy więc do wspomnianych wcześniej Płakowic.
Kojarzycie cudowny pałac, a właściwie jego ruiny w Kopicach. Obecnie są odbudowywane i należały do rodziny Schaffgotsch, która właśnie też tutaj ma swoje miejsce. Jesteśmy w Płakowicach i wita nas tutaj piękna budowla renesansowa. Pierwszy dwór powstał już w XV wieku, ale właśnie w XVI stuleciu rodzina Schaffgotsch rozbudowała ten obiekt do wspaniałego renesansowego zamku. Dzisiaj to jedna z największych budowli renesansowych na Śląsku. Bardzo piękna, choć niestety dość zaniedbana.
Wciąż dużo z oryginalnych zdobień się zachowało, ale było ich jeszcze więcej. Uległy zniszczeniu podczas przebudowy zamku na szpital psychiatryczny w XIX wieku. W internecie można przeczytać, że w latach 50. XX stulecia skrywało się tutaj ponad 1000 koreańskich dzieci. Trwała wtedy wojna koreańska. W wielkiej tajemnicy w ramach współpracy z Koreą Północną utworzono ośrodek edukacyjny dla dzieci z ogarniętego konfliktem kraju. Uczyły się one również języka polskiego. W 1959 roku podjęto jednak decyzję o odesłaniu ich do ojczyzny. Dzieci nie przebywały w samym zamku, ale w innych zabudowaniach. Z czasem powstał tu ośrodek chrześcijański i objęto zabytek opieką. Bezpłatnie wejdziesz na dziedziniec, ale wnętrza są niedostępne. Piękny jest to budynek i mamy nadzieję na jego renowację. Zapraszając na film o pobliskim zamku Czocha, przesyłamy pozdrowionka.